Nie wiem, czy to już świeci, czy nie.
Jeszcze nie. Teraz poszło, jest.
O, teraz. Dobrze. Także y, może, możemy rozpocząć. Y, to witam wszystkich na czterdziestym pierwszym posiedzeniu Komisji Praworządności, Polityki Społecznej i Mieszkalnictwa. Y, informuję, że posiedzenie komisji jest utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących dźwięk, nagrania obrad i inne szczegółowe informacje są dostępne na stronie internetowej dzielnicy. Y, przejdę do sprawdzenia obecności. Łukasz Balon. Nieobecny, zgłaszał, że go nie będzie. Brągiel Mariusz.
Obecny jestem.
Obecny zdalnie. Chamielec Iwona obecna. Puszkarz Arkadiusz.
Obecny. Obecny.
Tak, zdalnie. I Twardzik Urszula
Jestem. <laughs>
obecna zdalnie. Dobrze. Porządek obrad na dzisiaj, otwarcie posiedzenia, przyjęcie porządku obrad, sprawy bieżące, rozpatrzenie korespondencji w sprawie debaty ewaluacyjnej poświęconej problemowi pojawienia się dzików w rejonie osiedli dzielnicy ósmej Dębniki, zde-, zdewastowanej tablicy informacyjnej w Szkotnikach, graffiti w rejonie Jachody i Zachodniej, kontroli w rejonie Solówki, ulicy Solówki, zaproszenia do drugiej edycji warsztatów z technik negocjacyjno-komunikacyjnych organizowanych w ramach programu Bezpieczny Kraków, nieruchomości zlokalizowanej przy ulicy Kapelanka dwadzieścia cztery A B C, aukcji na najem lokali użytkowych, dystrybucji materiałów dotyczących badania ankietowego, zaproszenia na konferencję Krakowianki Siłą Miasta o historii kobiet w edukacji, oświadczenia i komunikaty, zamknięcia posiedzenia. Czy wszyscy są za porządkiem obrad?
Tak, tak.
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 Tak. Czyli przyjęcie, wszyscy jednogłośnie za porządek został przyjęty. W porządku. Czyli sprawy bieżące. To przechodzimy do druku czternaście zero sześć. To jest właśnie zaproszenie na konferencję Krakowianki Siłą Miasta o historii kobiet w edukacji w Muzeum Krakowa w sali Miedzianej dwudziestego ósmego października w godzinach od dziewiątej trzydzieści do trzynastej trzydzieści. I tu jest taka moja propozycja, że możemy to na stronie dzielnicy też zamieścić. To jest, myślę, że będą fajne rzeczy, to chodzi też jakby o to, żeby zwrócić uwagę na kobiecą stronę Krakowa,
Mhm.
Uzupełnienie brakującej połowy dziejów, tak to nazwali. Z tego powodu Kraków stworzył Szlak Kobiet Krakowa, niezwykłą bazę wiedzy o krakowskich bohaterkach, która prowadzi nas przez kobiecy Kraków na przestrzeni wieków. W ten sposób chcą zainspirować osoby pracujące z młodzieżą, nauczycieli, animatorów w domach kultury, aby wspólnie z młodymi osobami rozpoczęli podróż szlakiem kobiet i rozmowę o kobiecym wkładzie w historię, tworzyli lekcje, zajęcia, które poruszają historię walki o praw, prawa wyborcze czy edukacji kobiet. No i tutaj są, powstał też szlak taki specjalny, turystyczny, więc myślę, że może być, może być ciekawie. Także prośba tutaj, żeby do, na stronie W W też się ta informacja znalazła. Kolejne pismo w ślad za mailem w sprawie udostępnienia siedzib rad dzielnic do przeprowadzenia głosowania ankietowego w kwestii wprowadzenia ograniczenia nocnej sprzedaży napojów alkoholowych przeznaczonych do spożycia poza miejscem sprzedaży. Uprzejmie informuję, że Biuro do Spraw Dzielnic Miasta Krakowa przekazało zbiorcze zestawienie terminów i godzin wskazanych przez Państwa, w których może być realizowane przedmiotowe przedsięwzięcie, do Wydziału Polityki Społecznej i Zdrowia oraz do Wydziału Spraw Administracyjnych. Dyrektor Wydziału przekazał informację, iż plakaty i ankiety zostaną dostarczone do siedzib dzielnic w najbliższy piątek lub poniedziałek w godzinach dopołudniowych, więc to jest do wiadomości. Kolejny druk tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt jeden, również do wiadomości, to jest aukcja na najem lokali użytkowych. Kolejny druk trzynaście siedemdziesiąt pięć, również do wiadomości. Informacja o drugiej edycji warsztatów z technik negocjacyjno-komunikacyjnych organizowanych w ramach Bezpieczny Kraków, w ramach programu Bezpieczny Kraków. Tutaj zapisy trwają, dzisiaj jest dwudziesty czwarty, czyli jeszcze jutro będą warsztaty od szesnastej do dwudziestej pierwszej i dwudziestego szóstego od szesnastej do dwudziestej pierwszej. To jest również do wiadomości. Kolejny druk trzynaście pięćdziesiąt sześć to są, to jest pismo w sprawie nieruchomości przy ulicy Kapelanka dwadzieścia cztery A B C. W tej sprawie też pisałam interpelację, złożyłam interpelację jakiś czas temu i teraz tak pokrótce przedstawię. W odpowiedzi na pismo w sprawach związanych hej, hej, ze stanem technicznym budynków zlokalizowanych przy ulicy Kapelanka dwadzieścia cztery A B C w Krakowie, Zarząd Budynków Komunalnych w Krakowie prosi o przyjęcie poniższych informacji.
Naprawa uszkodzeń dachów powstałych w wyniku nawałnic i burz została niezwłocznie zlecona w trybie awaryjnym i zrealizowana. Roboty w tym zakresie zostały zakończone i odebrane w dniu dwudziestego ósmego sierpnia. Informujemy ponadto, że posiadamy opracowany i uzgodniony projekt termomodernizacji. Z uwagi na brak wystarczających środków w budżecie gminy na ten cel roboty w tym zakresie nie zostały dotychczas zrealizowane. Z uwagi na konieczność zapewnienia niezależnego przyłącza wodnego, które dotychczas jest dzielone z właścicielem sąsiedniej nieruchomości, opracowano, uwzględniono dokumentację techniczną dla jego realizacji. Po zabezpieczeniu odpowiednich środków finansowych na ten cel możliwe będzie wykonanie stosownych robót. Nasza jednostka aktualnie podejmuje działania w zakresie opracowania dokumentacji technicznej, zagospodarowania, uporządkowania terenu, terenu wokół wyżej wymienionych budynków wraz z, z budową altany śmietnikowej. No to teraz wiedza o potrzebach remontowych. W związku z powyższym, jeżeli Rada Dzielnicy planuje przeznaczyć określone środki finansowe na prace dotyczące budynków przy Kapelanka, wówczas jesteśmy gotowi do spotkania w celu określenia prac, które mogłyby zostać wykonane za określone środki finansowane, finansowe w ramach zadań Rad Dzielnicy. Nie wiem, czy dzielnica udźwignie taki budżet na remont zabytkowych budynków. Także to pismo jest na razie do wiadomości. Kolejne pismo, druk trzynaście dwadzieścia trzy. Tutaj jest zaproszenie na debatę poświęconą problemowi pojawiania się dzików, ale to jest trzydziestego września, to spotkanie się już odbyło, także jest do wiadomości. Moment. To jest druk trzynaście pięćdziesiąt sześć, dobrze. trzynaście dwadzieścia trzy do wiadomości. Kolejny druk ze Straży Miejskiej w odpowiedzi na pismo dotyczące zdewastowanej tablicy informacyjnej w rejonie zespołu szkolno-przedszkolnego numer siedem w Skotnikach. Informujemy, że strażnicy oddziału czwartego dokonali szeregu kontroli we wskazanym rejonie pod kątem osób dopuszczających się dewastacji. Podczas czynności nie stwierdzili osób popełniających czyny zabronione. Do wiadomości. Kolejne pismo również ze straży w odpowiedzi na maila w sprawie osób, które malują graffiti w rejonie ulicy Jachody oraz Zachodniej, również nie stwierdzono, nie, ujawni, nie, uja, nie ujawnili przypadków niszczenia mienia poprzez malowanie graffiti. Sprawę konieczności usunięcia graffiti przekazano do zarządców wskazanych obiektów. Czyli to też jest do wiadomości.
Kolejny druk, ostatni, trzynaście czterdzieści siedem, również do wiadomości. W odpowiedzi na maila dotyczącego zwiększenia kontroli w rejonie ulicy Solówki w związku z kradzieżami zgłaszanymi przez mieszkańców. Informujemy, że strażnicy oddziału czwartego Podgórze przeprowadzili szereg kontroli prewencyjnych przedmiotowej ulicy ze zwróceniem uwagi na osoby mogące dokonywać kradzieży. Podczas czynności strażnicy nie ujawnili przypadków opisywanych w korespondencji. Także pismo do wiadomości. Przechodzimy do kolejnego punktu oświadczenia i komunikaty. Czy ktoś z Państwa chce coś oświadczyć, zakomunikować?
Nie, dziękujemy.
Także nie, nie ma, nie widzę, nie słyszę. Także na tym możemy posiedzenie zakończyć.
Halo, halo, ja jeszcze, jeszcze mom- momencik, momencik, momencik na chwileczkę.
Tak?
Iwonko, bo właśnie mi się wyłączył obraz. E, mam taką sprawę, zadzwonił do mnie Grzegorz Kompa, to jest e, radny z dzielnicy trzynastej i oni mają e, taką propozycję e, wspólną dla wszystkich e, dzielnic Podgórza, mianowicie propozycję dofinansowania do Straży Miejskiej jakiegoś gazu i jakichś przyłbic, czyli po prostu takich ochronnych e, jednocześnie na wypadek, gdyby się coś działo, rzeczy, e, żeby po prostu wesprzeć, y, że tak powiem, czwarty oddział e, naszej Straży Miejskiej. I e, to by było gdzieś koło czterech tysięcy na dzielnicę. Z tym, że ja mu powiedziałam, że w tym roku to w ogóle nie ma, nie ma w ogóle mowy, no bo prawdopodobnie nie ma kasy. Zresztą nie ma czasu na to, no nie? Ale gdyby to był budżet przyszłoroczny, czy byśmy mogli, że tak powiem, coś takiego poprzeć?
To będziemy musieli. A to jest z której dzielnicy prośba?
E, Z dzielnicy trzynastej Grzegorz Kompa się nazywa ten.
Mm, to wiem, wiem.
e, Hmm.
Tak, wiem.
No i właśnie taką mają propozycję, żeby wspólnie e, ze wszystkimi dzielnicami Podgórza po prostu pomóc Straży Miejskiej.
Mhm. No to pewnie będziemy musieli napisać pismo w tej sprawie i do zarządu, żeby z prośbą o
E, To znaczy, to znaczy ja na razie chciałam mu przekazać, czy my popieramy taką sprawę, żeby, żeby coś takiego dofinansować, ale oczywiście w przyszłym roku, no bo, no bo w tym roku się nie da prawdopodobnie, no nie? Zresztą już jest późno. Czy, czy ma, czy my, czy my jako komisja popieramy coś takiego?
To pewnie
Ja myślę, że tak, no nie, bo
Ja każdą formę, y, każdą formę bezpieczeństwa popieram, y, jestem za, tylko najlepiej jakby trzynastka do nas jakimś pismem oficjalnym wystąpiła.
jako jakieś pismo, tak, to jest dobry pomysł.
no dokładnie, dokładnie. Ja wczoraj miałam taką sytuację, w, słuchajcie,
Bo cztery tysiące na dzielnicę to nie jest żaden koszt, a uważam, że wydaje się czasami na inne bzdety, a no.
ja wczoraj miałam taką sytuację w tym, w autobusie, gdzie po prostu jeden gnojek groził Ukrainkom, e, no po prostu i powiedział, co o tym myśli, że one tu są w ogóle w tym kraju i że powinny wy, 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 wytegowywać, znaczy wyraził się dosłownie inaczej.
E, No i, i, i w tym momencie pasowałoby, nie wiem, wezwać Straż Miejską, żeby po prostu uspokoiła sytuację, bo zaczynało się robić groźnie. Ja na szczęście wysiadłam, ale po prostu było naprawdę nieciekawie. Ktoś tam jakiś, jakiś inny podszedł z jakimś czymś, prawdopodobnie miał gaz i powiedział, że może pomóc w tej sprawie, więc po prostu się <laughs> zrobiło fatalnie. Więc te nastroje antyukraińskie są, no nie?
Mhm.
Więc po prostu, no, niestety jest nieciekawie coraz bardziej.
Dobrze, Ula, myślę, że jako komisja na pewno poprzemy ten pomysł, tylko tak jak mówi Arek, żeby po prostu dzielnica trzynasta zwróciła się do nas z pismem, żebyśmy mogli po prostu w ślad za tym tutaj wystąpić do zarządu o dofinansowanie.
Mhm. Mhm. Dobra. Dobra. Mhm. Dobra. No to fajnie.
Także
Dzięki.
Najlepiej, Ola, żeby wystąpiła nawet do naszej komisji yy, konkretnie
Mhm.
dokładnie, żeby do komisji, tak.
merytorycznej, prawda?
Mhm.
Żebyśmy później stanowisko podjęli i no, najlepiej do komisji.
Dobra, ja mu przekażę. Mhm.
Dobrze, dobrze, super.
Dobra.
W takim razie bardzo Wam dziękuję. Myślę, że na tym możemy zakończyć posiedzenie, bo zbliża się czas kolejnej komisji. Mamy już gościa tutaj w siedzibie.
A my, a my kulturę mamy o której?
My kulturę mamy o osiemnastej.
Dobra, dzięki.
Dzięki, do
Dzięki.
Dziękujemy.
usłyszenia.
Dziękuję.
Dziękuję, do zobaczenia.
Pozdrawiam.